Przed Wami powieść bezwzględna i okrutna, sięgająca wprost na samo dno ludzkiej duszy. Czyli przed Wami gotyk amerykańskiego południa największego kalibru i wielkobukowy patronat w jednym. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny lipcowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Jak dobrze wiecie, jednym z moich najukochańszych gatunków literackich jest twór zwany gotykiem amerykańskiego południa, którego mistrzynią była Flannery O'Connor, po której tak często sięga Cormac McCarthy czy Donna Tartt. Gotyk amerykańskiego południa wypełniony okrucieństwem, wypełniony bezwzględnością, wywracający ludzkie dusze na drugą stronę pod podszewką, żebyśmy znaleźli tę najgłębszą ciemność. Taki jest właśnie Diabeł wcielony Donalda Raya Pollocka, wielkobukowy patronat, który recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem Papierowy Księżyc. Ta powieść nie bierze jeńców. W mrocznych zakątkach południowego Ohio i zachodniej Virginii ludzie niosą ciemność w swoich sercach. Willard Russell ściągnął swoje koszmary prosto z wojennego frontu na Pacyfiku podczas drugiej wojny światowej, kiedy był świadkiem, jak jednego z jego kompanów oskurowano i ukrzyżowano na jednej z obleganych przez Japończyków wysp. Ten krwawy, skąpany w cierpieniu obraz będzie szedł z nim przez całe życie, będzie go nawiedzał i ciągle powracał. Także wtedy, kiedy jego ukochana żona Charlotte będzie umierała na chorobę w męczarniach, a ich mały syn, syn Willarda, będzie obserwował przerażającą transformację swoich rodziców i wyniesie z tego lekcję. To jedynie początek opowieści, w której splotą się w nietypowy sposób losy również kaznodziei Rowe, który pożera pająki, jego zwyrodniałego, okaleczonego brata Theodora, młodej, bogobojnej dziewczyny, a także pary morderców, która jeździ i poluje na niewinnych autostopowiczów. Czy ich wszystkich odnajdzie kiedyś sprawiedliwość? To, co uwielbiam w gotyku amerykańskiego południa, to, co również uwielbiam w prozie Donalda Raya Pollocka i to, co u niego dostrzegłam, to jest taki swoisty filtr nałożony na całą rzeczywistość. To jest taka niby maska, która sprawia, że niby wszystko jest przecież na swoim miejscu, ale jak tylko zbliżymy się o krok, jak tylko przyjrzymy się bliżej, to dostrzeżemy groteskową, wykrzywioną rzeczywistość niczym w krzywym zwierciadle. A w tym świecie wykrzywionego zwierciadła snują się przeklęte dusze potępieńców, potępieńców, którzy no zdają sobie sprawę w pewien sposób, że czeka ich wreszcie kiedyś ten sąd ostateczny, ale na razie, na razie nic im nie grozi, hulaj dusza, piekła nie ma. W ogóle tematyka wiary jako takiej jest bardzo mocno zakorzeniona w tym gatunku i jest również bardzo mocno zakorzeniona w tej powieści. Bo całość opiera się na dychotomii dobra i zła, na odwiecznej walce tych dwóch wielkich sił, ale również na roztrząsaniu ludzkiego cierpienia, które również zakorzenione jest w religii. Sama również proza Donalda Raya Pollocka jest okrutna i piękna w swojej prostocie. To skrawek świata sprzed lat zamknięty jakby w takiej Ciemnej, poszarzałej kuli. Jego bohaterowie to nie są takie postacie, z którymi my się możemy utożsamiać w jakikolwiek sposób. Co to to nie. My się nawet boimy myśleć ich kategoriami. Są brutalni, są okrutni, są wypełnieni przemocą, są zwyrodniali, nawet jeżeli ich zwyrodnialstwo pochodzi z głęboko ugruntowanej traumy. Ale my, kochani, nie czytamy tej historii po to, żeby się tutaj zachwycać postaciami, żeby się w nich zakochiwać. Nie, my czytamy tę powieść, my czytamy tego typu historię, żeby dostrzec prawdziwą naturę świata, by dostrzec prawdziwą naturę człowieka, tym samym spojrzeć także wewnątrz samych siebie. Bo w tej powieści diabeł nie odpuszcza. Nigdy nie odpuszcza. Powiem wam tylko tyle, Diabeł wcielony robi prawdziwe wrażenie i być może nie jest to proza tak ostateczna, tak przepastna, tak intensywna, jak chociażby była u Flannery O'Connor, ale jednocześnie to jest ten rodzaj historii, która sprawia, że właśnie my spoglądamy do wewnątrz, spoglądamy na to, na co no nie chcemy tak za często spoglądać, czego wcale nie chcemy widzieć. Pollock po prostu nakierowuje nasz wzrok do wewnątrz. Czytajcie taką prozę, sięgajcie po takie historie, bo sądzę, że to właśnie tego typu literatura powie wam najwięcej o was samych. I to dlatego tak ogromnie się cieszę, że mogę patronować Diabłu Wcielonemu. A teraz z wydawnictwem Papierowy Księżyc zapraszam Was na konkurs. Mam dla Was dwa egzemplarze Diabła Wcielonego do wygrania, a pytanie konkursowe brzmi: skoro ja mówiłam o moim ulubionym gatunku literackim, to Was również o to zapytam, jaki jest Wasz ulubiony gatunek literacki? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa do końca lipca, a ja na dniach wybiorę dwoje zwycięzców. Absolutna masakra. Diabeł wcielony to są takie emocje, to jest tak intensywna proza, tak okrutna i bezwzględna, tak trafiająca prosto, prosto, prosto do samego sedna, do serca, do tego jądra, ciemności jądra, że tak powiem. No, robi wrażenie. Tyle Wam powiem. Pollock robi wrażenie. Czytajcie, zaglądajcie na wi- po więcej. Zaglądajcie na bloga Wielkiego Buka, a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia. Pa, pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście, to zapraszam Was na najlepsze książki dwa tysiące dziewiętnastego do tej pory. Poznajcie najlepsze książki pierwszego półrocza. A jeśli jesteście tutaj nowi, to witam Was. Rozejrzyjcie się, rozgośćcie, rozsiądźcie wygodnie. Może Wam się spodoba. Jeśli tak, to zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!